Wiadomo, że każdy popełnia błędy na trasie. Trasa nie jest łatwa, jest wymagająca. Są dwa e, ciaśniejsze momenty, gdzie te bramki są bardzo blisko siebie, trzeba szybko reagować. Ja właśnie w tych dwóch momentach popełniłem błąd. E, w jednym momencie za szybko zareagowałem i dotknięcie łódką, w drugim momencie za szybko zareagowałem głową i po prostu otarłem się dosłownie uchem o palik i, i kaskiem, więc nie ustrzegłem się tam błędów, ale wiadomo, to jest, e, tak jak mówię, gra błędów. Kto popełni ich najmniej, przepłynie najszybciej, ten wygrywa. Ja mimo popełnionych błędów wiedziałem, że jestem szybszy niż wczoraj e, na poszczególnych odcinkach i mimo tych punktów ten czas netto był zdecydowanie lepszy niż wczoraj o dwie sekundy, więc te dodatkowe cztery nie przeszkodziły mi w wygranej dzisiaj. Generalnie nie jest najlepsza, ale też nie jest najgorsza. Zdarzały się dni dużo gorętsze i, i dużo bardziej wilgotne. Dzisiaj jest dość rzeźko mimo tego słońca, no ale jednak przez cały dzień i od rana czuć to już na rozgrzewce to słońce do, dobija dodatkowo, więc jest to taki aspekt pogodowy, na który nie mamy wpływu, ale trzeba się z nim też zmagać. No oczywiście jest, on jest taki sam dla wszystkich, więc każdy jak zareaguje, to wiadomo, później to jest, widać to na wodzie i, i ja dzisiaj czułem, że po prostu jestem troszkę przegrzany i, i brakowało już powiedzmy na tej końcówce, ale walczyłem z całych sił, no i przyniosło to dobry efekt. Miałem przez chwilę dobrą pasę na Mistrzostwach Polski, bo zdobyłem pięć złotych medali z rzędu. Łącznie miałem ich sześć do tej pory, teraz jest siódmy. Tych srebrnych i brązowych powiedzmy już nie liczę. Jest ich pewnie łącznie ponad dziesięć na pewno, więc do tego dodatkowo dochodzą zespoły, także z tego dzisiejszego wyniku jestem bardzo zadowolony. Po raz kolejny pokazałem, że jestem najlepszy w Polsce i te, z tego się bardzo cieszę.